Witam Was, docent Polskie Minibrowary kropka P L. Jesteśmy w PiwPaw Beer Heaven, miejscu, które ma najwięcej kranów w Polsce, być może też w środkowej Europie. sto kranów. To widzicie wszystko za mną. A co z tych stu kranów dobrego leci? No właśnie, dzisiaj przyszedłem, dzisiaj święto Trzech Króli, także fajnie, że PiwPaw otwarty. I przyuważyłem porter bałtycki z browaru Haust. A że święto porteru bałtyckiego zbliża się wielkimi krokami, to już jest w sobotę bodajże szesnastego stycznia, to postanowiłem właśnie sprawdzić ten porter bałtycki z browaru restauracyjnego Haust z Zielonej Góry. Jakoś tak się złożyło, że nie miałem okazji go spróbować, go wypić. Jego premiera miała miejsce chyba na ostatnim warszawskim festiwalu piwa, ale po prostu tam było tyle nowych piw, że jakoś do Hausta nie dotarłem. No i dobrze. Mamy nalany porter bałtycki, to jest dwadzieścia balingów. Widzę, że jest barwa ciemnorubinowa, jest klar, takie rubinowe przebłyski są widoczne w szkle. Piana troszkę niska, białego koloru. Wędzona śliwka. Słuchajcie, wędzona śliwka w aromacie. O, troszeczkę cieplejsze mogło być to piwo, ale nie ma tragedii. Ta temperatura to jest mniej więcej piętnaście stopni, więc jakby troszkę, troszkę się podniosło, to by było lepiej. Bardzo łagodne. Kurczę, ostatnie wszystkie portery, które próbuję, są bardzo dobrze wyleżakowane. Tutaj właśnie dobrze zrobiło temu piwu taki kilkumiesięczny poślizg, bo jeżeli ta premiera miała miejsce w październiku, no to już mamy trzy miesiące poślizgu prawie. I piwo jest naprawdę łagodne, czuć delikatną moc, ale ten alkohol jest bardzo dobrze ukryty. Czuć ciemne owoce. Naprawdę klasyczny, fajny bałtycki porter. Taka delikatna czekolada mleczna. Super sprawa. Ładnie piana się osadza na szkle. No dobrze, ale oprócz yy, tego Hausta jeszcze przyuważyłem na kranie rzecz, o której w ogóle zapomniałem yy, w uwzględnieniu jej w debiucie miesiąca za grudzień, mianowicie imperialny stout z Księżego Młyna, z browaru restauracyjnego w Łodzi. Co prawda tutaj w PiwPawiu mamy troszkę inną wersję, mamy wersję Stacja Radość, To jest taki byt, yy, sklep, który po prostu nalepia swoją naklejkę na piwo z Księżego yy, Młynu i sprzedaje to jako swoje, ale to jest właśnie piwo uwarzone w, w Księżym Młynie, w browarze restauracyjnym w Łodzi. Niestety na tej nalepce nie ma żadnych informacji odnośnie parametrów piwa, więc wiem tylko, że to jest R I S, imperialny stout, ale ile on ma balingów, ile alkoholu, nie mam pojęcia. Jak on był nalany, miał naprawdę bardzo ładną, ciemno-brązową pianę. Więc to było widać, że, że tutaj piana to jest moc. Jak on był polewany, było mówione właśnie, że on jest gęsty, aż z kranu było widać, jak, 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 jak to piwo jest gęste. Zdecydowanie bardziej ciemne niż ten porter. Rubinowe przebłyski są. Dobra, co mamy, co mamy w zapachu? Aż umęczyłem usta z wrażenia. Taka pralinka, taka czekoladka alkoholowa. Pralinka. Jest czekolada, jest delikatna słodycz, jest taki e, alkohol, to jest takie wszystko takie likierowate. Po prostu pudełeczko czekoladek oferujesz e, cioci na imieniny. Równie dobrze zamiast pudełka czekoladek możesz cioci na imieniny podarować risa z Księżego Młyna. Efekt będzie podobny, smakowo podejrzewam. Natomiast alkoholowo zdecydowanie bardziej, bardziej mocny. Jeżeli miałbym porównywać te dwa piwa, no oczywiście ani imperialny stout, ani porter bałtycki to nie są piwa do porównywania bezpośredniego. Wziąłem je tylko dlatego, że ich nie piłem po prostu i piję je po raz pierwszy. Ale jednak zdecydowanie, zdecydowanie porter bałtycki z Hausta to jest klasa. To jest po prostu piwo, któremu nie można nic zarzucić. Natomiast ten, ten imperialny stout jest za bardzo taki właśnie czekoladkowo-pralinkowy. Tutaj też jest kwestia temperatury, może jak ono się ogrzeje, pokażę trochę więcej. O, już na przykład, już czuję gorzką czekoladę. Już taka fajna gorzka czekolada wychodzi, więc może rzeczywiście z tymi piwami, kiedy, kiedy te temperatury są zbyt e, niskie, zaraz po nalaniu z kranu trzeba odczekać, no ale nikt nie ma tyle czasu, trzeba zawsze próbować zaraz po nalaniu. Także myślę, że to piwo jeszcze się otworzy. E, no i tyle. Bardzo, bardzo przyjemnie spędzamy święto Trzech Króli przy porterach bałtyckich i imperialnych stoutach. Na razie!